Cześć! W piątek dwudziestego pierwszego marca w naszej szkole odbyła się akcja Hej, ty, obudź się, czyli warsztaty przeciwko hejtowi.
Rozmawiamy teraz z paniami Aleksandrą Beger i Alicją Warzych, organizatorkami akcji. Proszę opowiedzieć krótko o dzisiejszych warsztatach.
Dzisiaj w naszej szkole odbywa się akcja Hej Ty, obudź się, której celem jest podniesienie świadomości uczniów naszej szkoły na temat hejtu i jego konsekwencji. Akcję zorganizował samorząd uczniowski oraz Rzecznik Praw Ucznia.
Hejt jest zjawiskiem, któremu należy szeroko przeciwdziałać, co mają na celu dzisiejsze warsztaty z uczniami. Dziś podkreślamy również istotę mediacji rówieśniczych jako alternatywnego sposobu rozwiązywania konfliktów. Dziękujemy.
Co byście zrobiły, jakbyście zobaczyły, że ktoś kogoś hejtuje?
Na pewno zgłosiłybyśmy to gdzieś.
Zgłosiłybyśmy do wychowawcy.
Co zrobić, jak ktoś jest hejtowany?
Stanąć w jego obronie.
Jak radzić sobie z hejtem?
Najlepiej udać się na, meda- na mediację lub do osoby dorosłej, lub po prostu pogodzić się z tą osobą.
Czego nauczyłeś się na zajęciach?
Że hejt może obrazić innych.